Banknot 100 złotowy, który sprzedał się za 820 złotych. Jest więcej takich banknotów, na co zwracać uwagę? Oglądajcie do końca. Po raz kolejny licytacja dała przykład na to, że banknot zwykły 100 złotowy, który możesz mieć, tak jak powtarzam jeszcze raz, wydany w bankomacie w sklepie, tamten akurat był w stanie bardzo dobrym, czyli wydany z bankomatu, może być więcej wart niż 100 zł. I jakie szczegóły są istotne? Większość moich stałych widzów wie. Zapraszam do filmów, które mam na kanale. Natomiast ci, co są nowi, szczegół takiego banknotu to tak zwany solid. W tamtym banknocie były same ósemki na banknocie. Ten banknot, który widzicie, jest tylko przykładowy, jest to tylko wartość nominalna. Jedynie co się zgadza z tamtej licytacji, to emisja 2018 rok, 14 grudnia. Stan bardzo ładny. Takie coś szukajcie. Tutaj musi być napisane, musi pisać, jest napisane. Same ósemeczki wydrukowane. Oczywiście solidy każdej postaci, czyli nie tylko ósemeczki, mogą być same jedynki, dwójki, trójki, czwórki, cokolwiek. Szukajcie, bo ze 100 zł zrobiło się 820, co i tak uważam za niską dość kwotę, bo moim zdaniem to banknot oscyluje około 1000-1500 i tutaj każdy nominał jest warty. Słuchajcie, jeżeli macie nawet 10-20 zł solid. Jeżeli znaleźliście, to zachowajcie, oglądajcie te numerki, bo jak widzieliście banknoty, które ktoś powie, zostało mi 100 zł do końca, nie wiem, do wypłaty, tu się okazuje, że to nie jest 100 zł, to jest 800 zł, bądź nie wiem, 1000. Oglądać numery, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, pisać do mnie na Instagramie, tam Wam powiem, czy ten banknot jest coś warty, czy nie. W większości co wysyłacie, to niestety to są tylko wartości nominalne. Najbardziej, największym pewnikiem to są właśnie przede wszystkim same jednakowe cyfry na banknocie. W tym przypadku były to ósemki, co sprawiło, że ktoś ze 100 zł zrobił powiedzmy 800, to na 300 wyszedł około 600, bo wiadomo, podatek trzeba zapłacić, podatek na Allegro, trzeba zapłacić obsługę konta, no i zarobił powiedzmy 600 zł na 300, ze 100 zł 820. Oglądać co macie, tak jak jeszcze raz powtarzam, i słuchajcie, wszystkie nominały, zdjęcia wysyłać mi na Instagramie, wtedy wycenimy. To jest największy pewnik, to jednakowe cyfry. Oczywiście ja Was zachęcam do kolekcjonerstwa, ponieważ tego nie da się wytłumaczyć w jednym filmie, w jednej odpowiedzi. Żeby zrozumieć pewne rzeczy, trzeba się nimi interesować i to przyjdzie z czasem i każdy stanie się jakimś takim mniejszym, większym bądź większym mini ekspertem od kolekcjonerstwa. Żeby zbierać, zapraszam Was do sklepu snumizmatyka, 10% zniżki na kod zakapior PRL. Można potem z obiegu wychwytywać ważniejsze, słuchajcie, lepsze cyfry, na którym warto poświęcić czas i one wtedy są na pewno więcej warte, takie banknoty, niż nominał. Ten akurat może niewiele, około 10, może 20-30 zł jest warty, no ale tutaj sobie odkładam i kolekcjonuję lepsze cyfry, które mogą być w przyszłości więcej warte.
Sklep w opisie, 10% zniżki na mój kod ZAKAPIOR2021 do końca roku wielokrotnego użytku. Ciekawe filmy jeszcze mam dla Was w opisie, które warto oglądać, żeby coś dowiedzieć się z kolekcjonerstwa. Reszta filmów na kanale. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!